Witaj na serwerze KACMC.PL, najlepszym serwerze survival w Polsce. Zobacz, w jak prosty sposób możesz stworzyć swój własny sklep, w którym będą kupować pozostali gracze z serwera. Utworzenie sklepu jest bardzo, bardzo łatwe. Wystarczy kucnąć i trzymając item w dłoni, nacisnąć lewym klawiszem myszy na skrzynię. Teraz czat poprosi cię o wpisanie ceny za twój przedmiot. I tak naprawdę to tyle, cała filozofia, sklep został utworzony. Teraz wystarczy, abyś na bieżąco pamiętał, żeby go uzupełniać. Na tabliczce przypiętej do skrzyni znajdują się podstawowe informacje, czyli takie jak ilość, która jest jeszcze dostępna oraz cena. Ale nasze sklepy nie są wyjątkowe tylko ze względu na swoją prostotę, ale także na funkcje, ponieważ pozwalają one na zatrudnienie swoich własnych pracowników, czyli przykładowo twoich kolegów, z którymi grasz w Minecrafta. Dzięki temu oni również mogą uzupełniać twój sklep i razem możecie zarabiać. Wszystko to ustawisz w przejrzystym panelu na czacie, wystarczy, że klikniesz myszką na tabliczkę. Tam też w każdej chwili możesz zmienić cenę swojego przedmiotu lub usunąć sklep. Stwórzmy sobie jeszcze razem kilka dodatkowych sklepów. Co fajne, gracz, który będzie chciał kupić u ciebie cokolwiek, również zostanie poproszony o wpisanie na czacie ilości, którą chce zakupić. A jeżeli przedmiot będzie miał dane enchanty, na czacie wyświetlą się mu te enchanty. Dzięki temu wie, co kupuje. Mamy nadzieję, że te sklepy i to rozwiązanie robi na tobie wrażenie. I również, że odwiedzisz nasz serwer. Aby być z nami na bieżąco, pamiętaj, dołącz do naszego Discorda, a link jak zawsze znajdziesz w opisie tego filmu.